Tomek gra bardzo widowiskowo, odchodzi od stołu Konradem. Świetna odpowiedź Konrada i widowiskowe akcje, które towarzyszą Tomkowi. Kolejna akcja pod publiczkę. Chłopiec od podawania piłek troszeczkę się pogubił. 9-4. Bardzo mocno zagrywa Konrad. A Tomek z drugiej strefy oddaje piłkę z dużą rotacją. Odrzuca przeciwnika od stołu i czeka, żeby skontratakować. Od razu. Serwis boczną rotacją. Tomek tym razem zaatakował. I zbyt częstych błędów. On musi grać z dobrą jakością, ale pilnować, żeby piłka była zagrywana. Raz zaatakował. I bardzo agresywnie zagrywa teraz. Czuje się pewnie w grze blokiem i kontratakiem. Do 7. 4 lata wcześniej był mistrzem paraolimpijskim. To są czołowi zawodnicy przeciwników. Tomasz Lewandowski jest takim zawodnikiem, który nie lubi grać na obronę i na pewno z wieloma drużynami. Po raz kolejny to są pomyłki, za które się nie bije brawa. A tutaj problem.
Głośny okrzyk radości Tomka Lewandowskiego po ostatnim zdobytym punkcie w tym meczu i do 6 wygrywa decydującą partię, pokonując ostatecznie Konrada Kulpę 3-1 i dzięki temu akademicy z Rzeszowa obejmują